Matura tuż, tuż, czas rozstać się już, lecz nim w świat ruszycie, wierszem usłyszycie dyrekcji życzenia.
W maju powodzenia!
Cyprian uszy zatyka, słysząc takie rymy. Mimo to z serca wszystkie wam życzymy.
Z matmy fizy Polaka na arkuszu procent 100, bo absolwent Norwida to nie byle kto.
Pracowity, mądry, bliźniego miłuje.
Z sytuacji trudnej każdego ratuje.
Pomysłowy, sprytny, otwarty na świat.
Po 3 latach w Norwidzie istny z niego chwat.
Dziękujemy Wam z serca za te lata z nami.
Będziecie tu zawsze najmilej widziani.
Dobre o nas wspomnienia zabierzcie ze sobą. Niech przyszłych chwil trudnych staną się osłodą.
Drodzy maturzyści, kończycie kolejny etap swojego życia, jakim była szkoła średnia. Przed Wami egzamin dojrzałości. W imieniu samorządu uczniowskiego, jako jego przedstawicielka, chciałabym życzyć Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego i jak najlepszych wyników, które pozwolą Wam podążać ścieżką wymarzonej kariery. Przyda Wam się również dużo szczęścia w już dorosłym życiu. Pamiętajcie, aby podążać za tym, co Was uszczęśliwia i nigdy się nie poddawać. Życzę Wam również mądrości w trudnych chwilach, także na maturze. Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
Drodzy maturzyści, z waszą zbliżającą się maturą jest zupełnie tak samo jak z tym jeżem. Wydaje się taki kujący i groźny, ale tak naprawdę nie ma czego się obawiać.
Drodzy maturzyści, serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas w Norwidzie.
Miło było z Wami się spotykać na lekcjach, również tych online.
Po pierwsze, chciałem Wam pogratulować tego, że dotarliście do momentu, w którym sami możecie wybrać swoją drogę.
Przed Wami bardzo ważny egzamin.
Niestety pandemia sprawiła, że ostatni czas mógł być dla Was wyjątkowo trudny i stresujący.
Z tej okazji chcielibyśmy życzyć Wam
przede wszystkim powodzenia na maturze.
Prostej matury.
Aby egzamin, który Was czeka, okazał się dla Was łatwy.
By żadne zadanie na maturze nie było Wam obce.
Jak najwyższych maturalnych wyników.
I połamania długopisów.
Łatwych zadań na maturze.
I na pewno te wyniki będą doskonałe.
Sukcesów na maturze, żeby poszła Wam Śpiewająco.
I pamiętajcie, mimo tego, że na maturze poziom adrenaliny we krwi będzie bardzo wysoki, to jest to Wam potrzebne.
Siły, zarówno psychicznej, jak i fizycznej, w dążeniu do
wymarzonych szkół wyższych.
Jeśli mocno się czegoś chce, można to osiągnąć.
Nigdy nie poddawajcie się i walczcie do końca jak prawdziwi sportowcy.
Życzymy Wam wygranej w Totolotka.
Żeby ten hajs na tych waszych kontach się zgadzał.
Dbajcie o zdrowie i kondycję fizyczną.
Żeby COVID jak najszybciej się skończył i żebyście wrócili już do normalności.
Staniecie się ludźmi, którym chcecie być, tak? Poznacie sztukę bycia sobą.
Bądźcie zawsze w porządku.
Żeby od tego wyjątkowego momentu waszą codzienność wypełniała pasja, a nowe obowiązki były wyłącznie przyjemnością.
I dużo, dużo zabawy, rozrywki.
Wszystkiego dobrego. Mówię to ja, wasza przycelowana szkolna matka.
Postępujcie dobrze, to pamiętajcie, może i traficie do nieba.
I trzymamy za was kciuki.
Powodzenia!